Mamy sferę o równomiernie rozłożonym ładunku. Mamy ładunek Q, duże Q, i ten ładunek znajduje się na powierzchni tej sfery i jest rozłożony w sposób równomierny. Przez duże R oznaczamy promień tej sfery. I teraz używając prawa Gaussa pokazaliśmy, że na zewnątrz tej sfery natężenie pola elektrycznego jest dokładnie takie same jak od ładunku punktowego, prawda? I tak samo będzie dla potencjału, bo przypominam, że potencjał to jest tak naprawdę całka, to jest odpowiednia całka z natężenia pola elektrycznego. Czyli na zewnątrz tej sfery, czyli dla R większego od R, wiemy, że potencjał będzie dokładnie taki sam jak dla ładunku punktowego, a to jest równe po prostu KQ podzielone przez R, prawda? Teraz tak, wiemy, że wewnątrz tej sfery natężenie pola elektrycznego jest równe 0. To również pokazaliśmy przy okazji dyskusji prawa Gaussa. Czyli wewnątrz tej sfery nie ma pola elektrycznego. Narysujmy sobie jeszcze raz, prawda, tą sferę. O, tylko tyle narysuję. I weźmy sobie jakieś dwa dowolne punkty. Na przykład tu mamy punkt A i tutaj mamy punkt B. I teraz połączmy te dwa punkty jakąś dowolną trajektorią. Jakąś dowolną trajektorią. Ja tutaj wybiorę może jakąś taką najprostszą trajektorię, o, taką prostą, ale to może być dowolna trajektoria. I narysujmy sobie kilka wektorków dr, prawda? O, tutaj rysuję wektorki dr. No i teraz napiszmy sobie, że tak, potencjał w punkcie A odjąć potencjał w punkcie B, przypominam wzór, który wprowadziłem i z którego będziemy jeszcze korzystać, to jest całka od punktu A do punktu B, to jest całka krzywoliniowa po tej trajektorii, którą tutaj narysowałem, E, iloczyn skalarny dr. Ale proszę Państwa, my wiemy, że wewnątrz sfery natężenie pola elektrycznego jest równe 0, a więc to jest równe 0, a więc to jest dokładnie równe 0. Więc dochodzimy do wniosku, że wewnątrz sfery dla dowolnych dwóch punktów A i B mamy, że potencjał w punkcie A jest równy potencjałowi w punkcie B. I to jest dla dowolnych dwóch punktów wewnątrz tej sfery. No to tak, no to teraz i możemy sobie zapisać, że w takim razie dla R mniejszego od R, czyli jesteśmy wewnątrz tej sfery, proszę Państwa, V od R równa się konstant. Prawda? No bo wiemy, że w każdym punkcie potencjał musi być dokładnie taki sam, czyli wewnątrz sfery potencjał jest stały. No teraz jak otrzymać tą stałą wartość? Jak otrzymać tą stałą wartość? Ano korzystamy z tego faktu, że jeżeli jesteśmy na powierzchni, to chcemy mieć ciągłość potencjału. Czyli potencjał, który jest na zewnątrz, musi w sposób ciągły przechodzić w potencjał, który jest wewnątrz. No to weźmy sobie teraz R równe R. Jaka musi być wartość potencjału, proszę Państwa, żeby Żebyśmy mieli teraz ciągłe przejście od potencjału z zewnątrz do potencjału wewnątrz. Proszę zobaczyć, że na zewnątrz potencjał jest KQ podzielony nad R. Czyli tutaj potencjał w punkcie R będzie równe KQ podzielone przez duże R. I to jest, proszę Państwa, dokładnie potencjał, który musi być w środku, czyli to musi być równe teraz KQ podzielone przez duże R. Czyli wewnątrz tej sfery potencjał to jest KQ podzielone przez duże R. Tyle samo wynosi na powierzchni, zgodnie z tym wzorem, który mamy tutaj na górze, i na zewnątrz to będzie KQ podzielone przez małe r, gdzie małe r to jest odległość od środka sfery do tego punktu, który jest na zewnątrz sfery. No to możemy sobie teraz narysować potencjał. Mamy teraz potencjał w funkcji r, odległości od środka tej sfery, prawda, w funkcji r. Tutaj oznaczmy sobie gdzieś te duże R, czyli to jest promień naszej sfery. No jesteśmy teraz gotowi, żeby narysować sobie, jak wygląda ten potencjał. Potencjał wygląda tak, tutaj jest stały, prawda? Żeśmy pokazali, że w każdym punkcie wewnątrz tej sfery potencjał musi być dokładnie taki sam. A więc jest stały. I jak jesteśmy teraz na zewnątrz tej sfery, no to on tutaj spada jak, prawda? Ta krzywa tutaj to jest teraz KQ podzielone przez R, a ta stała wartość, którą tutaj mamy, to jest KQ podzielone przez duże R. No i pod koniec zróbmy jeszcze, zrobię następujący komentarz. Jeśli weźmiemy teraz jakiś ładunek próbny, prawda? Ładunek próbny to jest ładunek, który jest na tyle mały, że on nie zaburza pola, które badamy. Tu mamy jakieś pole elektryczne na zewnątrz. Ja biorę teraz ładunek próbny i on nie zaburza tego pola, jest na tyle mały, czyli tak w myślach możemy sobie ten ładunek tam umieścić. I teraz ja wiem, że przesuwanie tego ładunku wewnątrz tej sfery ze stałą prędkością nie wymaga żadnej pracy, no bo wewnątrz tej sfery nie ma pola elektrycznego, a więc nie ma siły. A jeśli nie ma siły, która by działała na ten ładunek, więc ten ładunek można przemieszczać bez pracy, prawda? No i teraz tak, praca na przeniesienie tego ładunku próbnego ze środka sfery do nieskończoności jest w takim razie taka sama, jak praca na przesunięcie tego ładunku z powierzchni do nieskończoności, no bo wewnątrz sfery nie musimy wykonać żadnej pracy, prawda? Czyli dochodzimy do wniosku znowu, że potencjał w R równym 0 musi być taki sam jak potencjał w R równym R, prawda? A z czego to wynika? No bo znowu potencjał w jakimś dowolnym punkcie A, przypominam wzór, który już mieliśmy wcześniej, to jest całka krzywoliniowa od tego punktu do nieskończoności z natężenie pola elektrycznego iloczyn skalarny dr. A wiemy teraz, że natężenie pola elektrycznego to jest siła podzielona przez ładunek. Czyli to będzie 1 przez ten ładunek, ten nasz ładunek próbny, od A do nieskończoności siła iloczyn skalarny dr. A to jest dokładnie praca, prawda? Czyli rzeczywiście potencjał w jakimś punkcie to jest 1 podzielone nad Q razy praca siły elektrycznej przy przeniesieniu tego punktu, przy przeniesieniu tego ładunku od A do nieskończoności. I tutaj oczywiście w tym wzorze my zakładamy, że potencjał w nieskończoności jest równy 0. Tak sobie wybieramy. To tyle, dziękuję.